Jak wykręcić klameczkę w Hondzie CR-V z roku 2024. Więc potrzebujemy ściągnąć boczek drzwi. Oczywiście tutaj musimy podwadzić. Ona jest na takich tutaj klipsach. Wyciągamy, ja już to sobie ściągłem. No nie, tu mamy oczywiście podpięte te kostki, wiadomo, żeby je wyciągnąć, tu mamy te blokadki. I musimy wykręcić tą oto śrubę. Po wykręceniu tej oto śruby musimy chwycić tutaj spod spodu i energicznie ruchem zrobić coś takiego. Mamy gotowe. I tutaj jak widzimy, proszę bardzo, mamy tutaj na Torxa. Torxa 30. Musimy wykręcić tą śrubę do samego końca. Po wykręceniu tej śrubki musimy tutaj wypiąć tego klipsa. Oczywiście rozpiąć tutaj tą kostkę. Do wykręcenia klameczki odkręcamy tą tutaj śrubę na Torxa 30. Kręcimy około 6 pełnych ruchów. I teraz tutaj mamy te ząbki, te dwa białe. Musimy je po prostu zrobić tak. Klameczka powinna nam tu wyjść. Proszę bardzo. Gotowe.